Zresztą jeszcze.
Pewnego dnia zobaczyłam ogłoszenie i akurat miałam siłę, żeby się zgłosić i tak się też stało. Potem jak się dowiedziałam, że to będzie chyba takie głosowanie trochę, to stwierdziłam, że nie, dobra, to nie mam szans. Tymczasem się okazało, że się udało i to było dla mnie bardzo duże zaskoczenie.
Chodziło po prostu o to, żeby tym zespołom studenckim dać możliwość przebicia się dalej, bo jednym gdzieś tam z laureatów Zimowej Giełdy Piosenki jest między innymi artysta Jarecki, także jak widać faktycznie z tych takich przeglądów kapel studenckich da się przejść dalej.
Studiowanie to nie tylko zdobywanie wiedzy, ale rozwijanie swoich pasji. Tutaj akurat w naszym przypadku muzycznych, 10 zespołów i to są różne gatunki muzyczne i to tym bardziej czyni ciekawym to wydarzenie, że ta różnorodność.
Jak co roku organizujemy nasze Dni Opola, jest to święto naszego miasta. Jest na rynku główna scena, na której też między innymi występują gwiazdy muzyki polskiej. Uznaliśmy, że może dobre jest to przedstawienie potem zwycięzcy tej giełdy i żeby on zaistniał na takiej scenie.
Dobrze jest, nawet gdy skwar, a w oczy piach nie narzekam, bo...